Hej, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie, zapraszam na streszczenie nieboskiej komedii. Okej, bez dłuższego przedłużania zapraszam do lajkowania, subskrybowania oraz komentowania materiału i zaczynamy. Podmiot opisuje jakiegoś poetę i to, jak wspaniale on nie pisze i jaki to on nie jest potężny. Poeta gra cudzym uszom namiętne rozkosze. Tak to mówi oczywiście nasz podmiot. Stwierdza, że poeta ma życie zwodnicze, ponieważ potrafi udawać anioła. Podmiot dochodzi do wniosku, że poezja jest matką piękności i zbawienia. Pojawia się anioł stróż i przypowiada, że poeta może być jedynie zbawiony, jeżeli znajdzie babę i urodzi mu się dziecko. Zły chór wysyła mu cień. Uwaga, bo cytuję, to jest kurwa potężne. Cień nałożnicy umarłej wczoraj, żeby stała się kochanką poety. Wysyłają pokusy, które mają omamić jego wyobraźnię. Podczas wesela pan młody zachwyca się żoną i zapewnia jej wierność, ta natomiast obiecuje to samo. Idą tańczyć. Nocą przychodzi duch w postaci dziewicy, która bierze włos od zmarłych, piękność i białą suknię, by uwieść oczywiście męża. Mężowi śni się zjawa. Budzi się obok swojej żony i myślał, że to ona była tą zjawą ze snu, ale coś mu nie gra, bo cały czas tamta była ładniejsza. Żona się budzi i pyta, ej ty, czemu nie śpisz? Mąż na to jej odpowiada, żeby się nie interesowała i musi się przewietrzyć. No to wychodzi i on tam potem marudzi, że jest odrętwiały od dnia ślubu, trochę się źle z tym czuje, że wyszedł związek małżeński z kobietą, która jej nawet nie kocha, bo tamta zjawa była ładniejsza, prawda? Pojawia się tam nagle dziewica, ta zjawa, i mąż zaczyna się z nią gadać, tam wiecie, bajerować na boku i w ogóle. Po jakimś czasie znika, a z domu słychać, jak żona krzyczy, by ten wracał do chaty. Mąż zdecydował, że musi porzucić żonę. <laughs> Niesamowite, prawda? Ale słuchajcie dalej. Żona powiedziała, że ksiądz pojutrze ochrzci ich dziecko i dopytuje męża, czemu ostatnimi czasy doszło u niego do takiej przemiany, co do jej osoby. Mąż tam, wiecie, na boku pali głupa, że nie wie, o co chodzi, że po prostu ma zły humor ostatnio. I nagle, uwaga, uwaga. Nagle pojawia się dziewica. Widzą ją oboje i namawia ona męża do porzucenia żony i rodziny. Mężczyzna dokładnie to robi, nie zważając na błaganie. No więc akcja przenosi się na chrzciny Jerzego Stanisława, czyli ich syna. Goście pytają, gdzie jest hrabia, czyli mąż. Podejrzewają, że leży najebany pod płotem. Ale dosłownie, no jak inaczej zrozumiecie cytat? Zbałamcił się gdzieś. No dziwnie to brzmi, nie wiem, nie znam tych słów, mi się wydaje, że to chodzi o alkohol. Atmosfera jest ponura. Żona przerywa ceremonię i wyraża pragnienie, by syn został poetą, co ma zapewnić miłość ojca. Po chwili mdleje i zostaje wyniesiona. <laughs> Za nogi, za ręce ją wynieśli z kościoła, rozumiecie? No i obrzęd się skończył, goście wychodzą też i tak się kończy scena. No, a zapytacie, gdzie jest mąż? Mąż otóż znajduje się w pięknej okolicy, w oddali widać góry, dziewica prowadzi go dalej. Tak idąc zauważa, że od dziewicy dzieli go wielka przepaść. Zjawa zmienia się nagle w odrażającego trupa. Duchy każą jej wrócić do piekła. Chcą też pchnąć w otchłań męża. Jednak przed upadkiem powstrzymuje go anioł stróż, który przyniósł mu odpuszczenie grzechów i nakazał wrócić do rodziny.
No to mąż co robi? No wraca, no. Pyta o żonę, okazuje się, że ta jest chora i trafiła do domu wariatów. Mąż postanowił po nią wyruszyć, biorąc konia i pistolety. Po co mu pistolety? Nie wiem, może do czułów będzie strzelać. Zobaczymy. Mąż przedstawia się jako kumpel żony i zostaje do niej zaprowadzony. Maria, bo tak się nazywała żona, rozpoznaje męża. Zwierza mu się z tego wszystkiego, co odwaliła na chrzcie jej dziecka. No, po chwili umiera. Część druga. Narrator zapytuje, dlaczego Orcio, bo tak się zdrabnia imię dziecka, które tego urodziło się im, czyli te, które ochrzci, czyli chodzi o Jerzego Stanisława, nie bawi się z innymi dziećmi w jego wieku. Ogólnie Orcio to taki przychlas dziwny z boku, taki stoi cały czas. Zabrali go raz do lekarza, który stwierdził jego impulsywność, a malarz namalował go jak szatana. Cyganka nie wywróżyła mu nic ze dłoni, bo po prostu nic nie widziała. To trefna ta cyganka była, a ksiądz chciał przed nim klękać. No i ogólnie Orcio dorasta razem ze starym, no jak oczywiście wiadomo, mamy już nie ma. Razem ze ojcem odwiedzają grób matki. Chłopiec ma już 10 lat. Młody mówi ojcu, że często widuje matkę, która do niego przemawia. Hrabia błaga Boga, by ten nie zsyłał chorób psychicznych na jego syna. Po czym oboje odchodzą. Na spacerze mąż rozmawia z filozofem o przemianach zachodzących na świecie. Następnie widzimy, jak mąż znajduje się na górskim wąwozie i rozważa nad własnym życiem. Dodatkowo myśli, że syn będzie przegrywem. Nadlatuje anioł i mówi mu, żeby kochał bliźnich, ale taki chuj, bo pojawia się Mefistofeles, który robi sobie z tego wszystkiego bekę. Mefistofeles w tym wypadku jest oczywiście zesłannikiem samego szatana, który oczywiście ma tutaj za zadanie tutaj naszego głównego bohatera zniechęcić do jakichkolwiek pozytywnych rozważań. No otóż nasz bohater stwierdza, że od teraz będzie dobrym człowiekiem. Orcio zaczyna chorować na oczy. Mówi, że widzi tylko jakieś iskry i nicie. Lekarz pociesza dzieciaka, ale staremu mówi, że już nie ma żadnych szans. Ojciec chce oddać wszystko, by Orcio tylko widział, a szatan siedzi z boku i się kurwa śmieje. Wieczorem stary znowu wzywa lekarza, bo Orcio lunatykuje. Stwierdza u Orcia pomieszanie zmysłów, stary użala się nad losem młodego, a diabeł się kurwa <laughs> śmieje. Ja nie wiem, co oni z tym diabłem mają w tej książce, naprawdę. Cały czas siedzi i się śmieje. Część trzecia. Akcja dzieje się w szałasie pełnym Żydów. Tak brzmi to jak żart o II wojnie światowej, ale nie jest. Wracając, Żydzi ci przyjęli chrzest, jednak szykują się oni do zamachu na chrześcijan, żeby ostatecznie ich pokonać i wrócić do starej wiary. Wchodzi Leonard i oznajmia przechrzcie, tak się go się nazywał przechrzta, że wzywa go Pankracy. Ten wysyła go do hrabiego, czyli starego, by Pankracy, czyli wódz, chce się z nim pojutrze zobaczyć. No i stary został przyprowadzony do obozu. Początkowo są w obozie i chleją i się dobrze bawią, po czym stary dochodzi do miejsca, gdzie Leonard odprawia jakieś dziwne obrzędy nowej wiary, zaczyna szaleć i zapowiadać nowy świat, nawołuje do rewolucji, następnie stary idzie z przechrztą do lasu i słyszy chór duchów, który rozpacza nad zniszczonymi świętościami chrześcijańskimi. Stary obiecuje, że ukrzyżuje wrogów Chrystusa. Oboje doszli do wąwozu i mąż pozwala przechrzcie odejść. Taką miał przechadzkę po wiosce.
O 12 do starego przeprowadzony zostaje Pankracy. Ten mu mówi, że ocali życie, jeżeli nie będzie walczyć z buntownikami. Hrabia odmawia i mówi, że Pankracy troszeczkę weź się ogarnij, bo to nie jest tak i mówi mu, że jest złamasem, jego ludzie sami go nie lubią. Wykłócają się, rzucają różnymi poetyckimi przykładami, oboje przeciwko sobie, ostatecznie się rozchodzą, a Pankracy przewiduje hrabiemu zgubę. Część czwarta. Arcybiskup mianuje Henryka wodzem twierdzy. Henryk to oczywiście stary. Reszta hrabiów coś tam się na niego pulta za plecami, jednak nikt nie chce powiedzieć mu tego w twarz. Wszyscy składają przysięgę, by bronić wiary. Jakub mówi staremu, że Orcio jakiś szajs odwala przed więzieniem. Przewiduje jakieś dziwne tego proroctwa. Stary rozstawia żołnierzy, nie ma na to na razie czasu. Patrzy przed siebie, myśląc o władzy i o bitwie. No i bitwa była, ale nic z niej nie wynikło. Po niej Orcio prowadzi ojca do lochów i przedstawia mu tam, co widzi na ślepo. A dokładnie to widzi duchy, które starają się wydostać z lochów. Stary ich nie widzi, ale je słyszy. Oczywiście ma takie, kurwa, co za pojebana akcja, słyszę duchy. Zabiera syna i po prostu pali kietę stamtąd. Przybywa poseł od Pankracego. Był to ojciec chrzestny, który chce, żeby hrabia skapitulował, to darują mu życie. Obrońcy twierdzy, czyli magnaci wyczerpani walką, stwierdzają, że no w zasadzie stary, dawaj, poddamy się i chcą go wydać panu Kracemu. Jednak za Henrykiem stoją żołnierze. No to poseł pali lotę do swoich oczywiście i po raz kolejny dochodzi do bójki, bitwy, przepychanki, walki. No i obrońcy znowu obronili naszą twierdzę, lecz już niestety nie mają amunicji. Henryk żegna się z Orciem, który opowiada tacie, że mama mu mówiła, że zaraz umrze. No i wiecie, co się stało? No i umarł. Kula go trafiła. Taka, wiecie, ta błądząca kula, jak są czasami takie w filmach albo książkach właśnie. Jakub też umiera i przeklina hrabiego, że ten jest uparty jak osioł i nie chciał się poddać. Stary ostatecznie wali magika, skacząc ze szczytu baszty. Pankracy, jak już zajął całą twierdzę, to ściął wszystkich magnatów. Ojciec chrzestny mówi, że oni chcieli tak naprawdę się poddać. No co Pankracy pyta? A kto pytał? I ścina go też. <laughs> Naczelnik mówi, że widział, jak jakiś gość robił frontmana paktofoniki z baszty i zostawił tam swoją szablę. Pankracy każe zburzyć twierdzę, a następnie wchodzi na basztę, myśląc, co dalej. Co dalej oczywiście robić, jeżeli chodzi o te powstanie, prawda, żydowskie. Widzi w oddali Jezusa, który go przewierca na wylot. Wódz umiera w ramionach Leonarda. Tak się kończy książka. Oczywiście jest to dramat, czyli to jest wszystko wystawione na scenie, więc możecie zrozumieć, dlaczego jest to takie chaotyczne, prawda? Też to jest streszczenie, więc się hello w 10 minut wszystkiego nie dowiecie tak szczegółowo, ale najważniejsze rzeczy macie już podane, więc mam nadzieję, że się wam przyda na sprawdzianie, kartkówce, egzaminie lub po prostu dla waszej własnej przyjemności, chociaż mam nadzieję, że to nie jest dla waszej własnej przyjemności, bo dla przyjemności możecie sobie na przykład, nie wiem, obejrzeć kroniki Riddicka albo coś innego. Więc miłego wieczoru, dnia, czy co tam robicie. To byłem ja i dziękuję wam za uwagę. Pa, pa!